Drodzy Państwo, kiedy po raz pierwszy organizowałyśmy Małą Czarną, a było to dokładnie niecały rok temu, tak naprawdę 9 kwietnia 2012 roku, to myślę, że żadna z nas organizatorek nie spodziewała się, że piąte swoje urodziny, a właściwie swoją piątą edycję będziemy obchodzić w tak licznym gronie i myślę, że takich tłumów się nikt nigdy nie spodziewał. To nas naprawdę bardzo, bardzo cieszy. Mam nadzieję, że będziemy kolejną stolicą mody w Poznaniu. Z nami pierwszy pokaz Katarzyny Szymańskiej. Ogromne brawa!
Życzymy wspaniałej zabawy i wielu modowych wrażeń. Uzupełnieniem kolekcji krawiectwa Intimi stanowią biżuteria Ksuxu oraz obuwie marki Nine West.
I pozostaje nam wobec tego właśnie nic innego, jak zaprosić Was na drugi pokaz Krawiectwo Intimi.
Przed Państwem.
Co to za kolekcja i dlaczego taka, a nie inna?
Nasza inspiracja czerpie się ze świata, który nas otacza. Przede wszystkim oczywiście, że same kobiety są główną inspiracją, ale również i cała paleta barw, jak i designu, który nas otacza. Tym razem też nie było inaczej. Zainspirowaliśmy się tkaninami IKEA. Dokładnie tak samo jak i IKEA, i my kochamy tkaniny, co można było na właśnie naszym pokazie zobaczyć. Z jednej strony IKEA upiększa wnętrza, w których mieszkamy, a my z kolei upiększamy wnętrze kobiet, które spotykamy na co dzień na ulicy. Tak chcielibyśmy je widzieć, by były zawsze barwne, wiosenne, skoro już tak długo czekamy na tą wiosnę w tym roku.
Pytanie, czy w takim razie IKEA jako inspiracja, IKEA jako materiały mogłyby być kolekcją masową w sprzedaży normalnej?
Naszym atutem z jednej strony i w ogóle też celem jest, by nie robić nic masowo.
Dlaczego? Przecież na tym się zarabia.
Niemniej jednak to, na czym się zarabia, ma pan oczywiście rację, że jest to masowe. Może tą masę chcielibyśmy trochę inaczej przedstawić, tak? Dlatego, że masa kojarzy się w tym momencie z chodnikiem, jest ona wszędzie. A każda z kobiet jest indywidualna, jest inna, nie jest tym chodnikiem. I my chcemy właśnie kobiety tak inaczej ubierać. Krótkie serie, może to być na wielką skalę, ale w krótkich seriach.
Czyli dużo indywidualności. To dobrze, bo warto, żeby każdy się wyróżniał. A teraz chciałbym zapytać odnośnie dzisiejszej gali, całego wydarzenia. Jak się Państwu podoba? Dopisują goście?
No gości było widać, że jest bardzo wielu, trudno było się dostać, jak widziałam tą długą kolejkę. A co dzieje się poza tutaj wnętrzem, to trudno mi powiedzieć, bo pracujemy także.
Dobrze, i na koniec pytanie, jakie mają Państwo plany kolejne?
Znaczy właśnie, powracając do tego pierwszego wątku, że nie jesteśmy masowi, że nie jesteśmy stereotypowi, zaplanowani również nie jesteśmy.
Zaplanowani.
Być może wyjdziemy stąd i za rogiem spotkamy kolejną inspirację.
Dziewczyny, opowiedzcie mi coś o swojej kolekcji.
Jest to nasza pierwsza autorska kolekcja. Zaprojektowałyśmy ją w sumie w 4 miesiące, bardzo było dużo pracy. Jak było widać, jest dosyć zróżnicowana, jest to i styl trochę streetwear, trochę tutaj nowości, czyli pojawiły się lustra. Myślimy, że było fajnie, ciekawie.
No oczywiście, że tak, to z pleksji, także nowość, więc myślę, że się spodoba.
No właśnie zastanawiałem się, po co te lustra? To dla ludzi próżnych, którzy lubią cały czas w lustro patrzeć?
To jest raczej dla ludzi, którzy chcą się wyróżniać gdzieś tam w tłumie.
Myślę, że tak.
Na pewno wydaje nam się, że będą zauważalni, no i przede wszystkim jest to też coś nowego, coś, czego wydaje mi się, że przynajmniej w Polsce nie spotkałam się z tego typu ubraniami.
A czy wasze kolekcje będą masowo produkowane? Bo zastanawiam się też w XXI wieku, jak moda funkcjonuje. Trzeba też zarabiać, no nie ukrywajmy. Aspekt finansowy jest bardzo ważny. W takim razie, czy wasza kolekcja ma prawo zaistnieć na rynku masowym?
Oczywiście mamy taką nadzieję, do tego dążymy. Zobaczymy, ile będzie klientów, taka będzie produkcja.
<laughs> Kolekcja diamentowa, także mamy nadzieję, że naprawdę będzie super.
Zobaczymy.
Widziała pani pokaz. Co pani sądzi o dzisiejszych pokazach?
Myślę, że bardzo fajnie to wyszło. Jak najbardziej.
Ale co konkretnie? Czy w ogóle ta moda jest modą użytkową, którą można na co dzień stosować?
Myślę, że jak najbardziej, jak najbardziej. Na pewno pokaz mody Milo to myślę, że to jest taka moda właśnie jak najbardziej, żeby wyjść i się pokazać na ulicy jak najbardziej. Taka na co dzień. A inne kolekcje, no i na imprezę i jak najbardziej.
I pytanie, czy moda powinna być użytkowa? Czy powinna być bardziej sztuką, której na co dzień nie widzimy za bardzo?
Myślę, że użytkowa. Dla każdego. Fajnie jest się pobawić modą. Bardzo, bardzo fajnie. Także myślę, że jak najbardziej.
Ogólnie bardzo mi się podoba pokaz, projektanci się spisali. Jest urozmaicony, Każdy projektant przedstawia coś innego. Ja ogólnie jestem zadowolona.
No i pytanie bardzo ogólne, ale jednocześnie wydaje mi się bardzo ważne. Czy moda powinna być sztuką użytkową, czy moda to jednak rodzaj sztuki, która powinna być trochę niedostępna i tylko na salonach?
Moda moim zdaniem jak najbardziej jest sztuką użytkową, aczkolwiek powinna pozostawiać zawsze coś w miarę niedostępnego, ponieważ im więcej damy, też tak czy inaczej rośnie apetyt w miarę jedzenia, tak? Aczkolwiek zawsze jeśli jest coś niedostępne, jest coś na wyższej półce powiedzmy, tak? Czy nawet powiedzmy o kolosalnych kwotach za dane sylwetki, to wtedy ludzie dążą do tego, żeby właśnie mieć to coś, bo to jest coś super. Wtedy się czujemy okej, tak?
Nie pierwszy raz jest pani na Małej Czarnej i czy ta Mała Czarna faktycznie jest jeszcze mała?
No myślę, że jest coraz większa, z imprezy na imprezę coraz więcej jest tutaj osób wystawiających się tak jak ja oraz osób zwiedzających.
Zastanawiam się też, jakie trendy kolorystyczne panują teraz w modzie i pytam tak wszystkich dookoła o to, czy moda powinna być użytkowa?
Myślę, że tak. Ja na przykład robię bransoletki, które są bardzo praktyczne, łatwo się je zakłada, są na przykład na gumkach, także każda kobieta sobie z nim poradzi. A trendy są takie, że czerni, biel na przykład, ale również tęcza kolorów, wszystkie fluokolory. Także dla każdego coś miłego. I duże wzory, i małe wzory, minimalistyczne, także każdy coś znajdzie dla siebie.
Co mogłabyś mi powiedzieć o dzisiejszych pokazach? Czym się wyróżniały projekcje i projektanci?
Czym się wyróżniały? No zawsze jak co roku się czymś wyróżniają, prawda? Zawsze są jakieś nowe trendy, zawsze jakieś nowe pomysły, twórczość rośnie i to jest właśnie niesamowite, to tak jak z muzyką, zawsze się temu dziwię, że tyle muzyki na świecie wymyślili, a jeszcze tak naprawdę gdzieś tam po prostu coraz to nowe nowości, jakby to nazwać, są tworzone, więc tak samo jest w modzie.
Jakie możemy wyciągnąć wnioski po dzisiejszym pokazie, czyli jakie trendy teraz nastają? Jakie trendy moglibyśmy tutaj zobaczyć?
Znaczy były różne, tak? Chociaż pokaz tutaj jakby Mała Czarna zawsze jest gdzieś tam w stronę takiego fashion, nie? Takich ubiorów, gdzie tak naprawdę w sklepach mało ich możemy dostać. To jest dla ludzi, którzy szukają czegoś innego, jakiegoś stylu, czegoś nowego, czegoś światowego tak naprawdę, no bo miejmy nadzieję, że ci projektanci, czy młodzi, zaczynający i ci, którzy już po prostu troszeczkę w świecie mody tutaj pracują, coś pokazują, że jednak się wybiją, no i Polacy w końcu my zaczniemy jakby istnieć na tym rynku światowym.
Jesteśmy krótko po zakończeniu całego pokazu, pokazu Małej Czarnej. Czas na podsumowanie.
Podsumowanie. No ja myślę, że jak za każdą edycją, kiedy ją podsumowujemy, myślimy, że tego się naprawdę nie spodziewałyśmy. Kolejne tłumy, kolejne osoby, które nas zaskoczyły.
Tak jest. Zawsze mówimy, że już lepiej być nie może, a każda edycja nas zaskakuje coraz bardziej i to nas cieszy.
Wiadomo, ja zawsze znajdę jakieś drobne rzeczy, które można by poprawić, ale dążymy do tej perfekcji i tak będzie na pewno na kolejnej edycji.
Co możecie powiedzieć o projektantkach, które tu dzisiaj zaprezentowały swoje kolekcje?
No było aż 8 pokazów mody, także ogromna różnorodność, która pojawiła się na wybiegu. Ja myślę, że każdy tak naprawdę mógł znaleźć coś dla siebie i to jest ważne.
Dokładnie tak, od eleganckiej mody po taką modę streetową, po bieliznę, co się rzadko zdarza na Małej Czarnej i w końcu wreszcie zawitała do nas.
Dobrze, to teraz jakie plany przed wami?
Jakie plany przed nami?
Warszawa?
<laughs> Warszawa, będziemy podbijać stolicę. Nie, ja myślę, że taką Warszawę stworzymy tutaj w Poznaniu, bo jak widać jest na to zapotrzebowanie. Coraz więcej poznaniaków się pojawia na Małej Czarnej, więc myślę, że warto kultywować Małą Czarną tutaj na miejscu u nas w Poznaniu.
Jak najbardziej będziemy dbały o to, żeby było nas coraz więcej i coraz szerzej. Jest i Paulinka, bardzo się cieszymy.
Galicka, gdzieś ty była?
Witam serdecznie.
Nasza trzecia
Dzień dobry. No właśnie podsumowujemy Małą Czarną. Co możesz powiedzieć od siebie, z twojej perspektywy, jak udał się cały pokaz?
Ja myślę, że udał się perfekcyjnie i myślę, że to była pierwsza edycja, w której wszystko wyszło nam od A do Z, bo wcześniej każda z nas zajmowała po prostu 5 różnych funkcji.
na TikTok.
Dzisiaj miałyśmy wielką pomoc ze strony naszych przyjaciół i nowo poznanych ludzi, ale myślę, że jednak nadal naszym małym minusem jest miejsce. Musimy zdecydowanie przenieść się na przykład na targi poznańskie.
Targi poznańskie będą gościć Małą Czarną, będzie gorąco na pewno.
Czekajcie tam na nas.
To tak na koniec, czego wam życzyć?
Kolejnych sukcesów.
Jeszcze większej Małej Czarnej, czyli dużego latte.
Dużych sponsorów. <laughs>